Dobra, nie wiem, czy, czy będzie lepiej, jak oświecę światło. O, lepiej chyba. No, lepiej, minimalnie lepiej, dobra. Okej, czytamy. Zasłużyłem na to. Zapracowałem, a teraz zadzwonię do niego. Zrobiłeś coś z włosami? Naruszenie bezpieczeństwa. Sekcja alfa. Naruszenie bezpieczeństwa. Sekcja alfa. Naruszenie bezpieczeństwa. Sekcja alfa. O, siema, Bob. Reda nie ma. Czego sobie życzysz? E, potrzebuję czegoś z laboratorium Reda. Nie potrzebuję tylko uch. Nie wolno wchodzić do laboratorium, stary. Ani mnie, ani tobie. Jest zamknięte. Zadzwonię. Co? Rezygnujesz z maski? C, R, U, N, H. Dobra wiadomość jest taka, że nic z tego nie będziesz pamiętał. Tylko czekajcie, światło się odbija. O, teraz lepiej.